Aspiryna dla kwiatów domowych. Kiedy i jak używać aspiryny do podkarmiania roślin domowych? Sztuczka, o której gospodynie domowe nawet nie słyszały. Aspiryna to lek nie tylko dla ludzi, ale także dla roślin. To niedrogie i tanie narzędzie pomaga naszym kwiatom łatwiej przystosować się do nowych warunków, przyspiesza bujne i długie kwitnienie. Jak zrobić nawóz? Aspiryna jest stosowana jako odżywka od końca lutego do połowy listopada. Ten środek można stosować co dwa trzy tygodnie. Przygotowanie tego nawozu jest dość proste. Aby to zrobić, połowę tabletki należy rozpuścić w litrze odstałej i lekko podgrzanej wody. Pomoże to poprawić żywotność roślin i ich wygląd. Warto również zwrócić uwagę na taki nawóz w przypadkach, gdy kwiaty przestały rosnąć. Niektóre doświadczone gospodynie domowe nie używają aspiryny jako odżywki do podlewania, ale używają jej do przygotowywania mieszanki do opryskiwania liści roślin. Lepiej zrobić to rano.